Czas zatem zaprosić na scenę honorowych patronów i nie tylko. Doradca prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Alvina Gajadhura.
Poseł na Sejm Tomasz Kostuś.
W imieniu marszałka województwa opolskiego wicemarszałek pan Robert Węgrzyn.
Na scenę zapraszam organizatora zlotu Master Truck, producenta programu Na Osi, pana Andrzeja Wachowskiego.
Szanowni Państwo, na podstawie artykułu 138 Konstytucji Rzeczypospolitej Polskiej oraz ustawy o orderach i odznaczeniach postanowieniem prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pana Andrzeja Dudy za zasługi w działalności społecznej i charytatywnej odznaczony został Srebrnym Krzyżem Zasługi pan Andrzej Wachowski. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej order wręczy doradca prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej pan Alvin Gajadhur.